Cześć, nazywam się Kasia i powiem parę słów na temat pracy wśród dzieci w naszym kościele. W każdą niedzielę odbywają się szkółki niedzielne. Są to takie spotkania dzieci w dwóch grupach wiekowych. To czas, w którym uczą się różnych piosenek, słuchają historii biblijnych, rozmawiają, poznają siebie nawzajem oraz spędzają ciekawie czas na wspólnej zabawie. Wierzymy, że Bóg bardzo kocha dzieci i chcemy, aby mogły Go poznawać już od najmłodszych lat. Oprócz zajęć szkółki niedzielnej w naszym kościele funkcjonuje pozaszkolny punkt katechetyczny. Są to zajęcia katechezy prowadzone zgodnie z systemem oświaty. Dzieci podczas tych zajęć zdobywają oceny, które są wpisane na świadectwo, liczone są do średniej. Mamy cztery grupy w zależności od etapu edukacyjnego. Są dzieci od pierwszej do trzeciej klasy szkoły podstawowej, od czwartej do szóstej, młodzież gimnazjalna oraz ponadgimnazjalna. Poprzez służbę dzieciom w naszym kościele chcemy przekazywać treści biblijne w sposób dla nich przystępny, interesujący i praktyczny dla ich życia. Wierzymy, że dzieci są darem od Pana Boga i wielkim błogosławieństwem dla Kościoła.